Cześć, witajcie. Dzisiaj e, przyjrzymy się bliżej najnowszym doniesieniom ze świata sztucznej inteligencji. Mamy trochę materiałów i zobaczymy, jak A I, no wiesz, wchodzi w nasze życie, od polityki, przez samochody, aż po pomoc ludziom i edukację. Spróbujemy wyłapać to, co najważniejsze i zrozumieć, co to właściwie znaczy.
Tak. Dzień dobry. Rzeczywiście ten zakres jest e, no, imponujący. Od takich dużych geopolitycznych zmian po bardzo, bardzo osobiste zastosowania. Zastanowimy się nad konsekwencjami.
Dobra, to zacznijmy może od czegoś, co, no cóż, niedługo może dotyczyć wielu z nas. Samochody. Google, słyszymy, integruje swoją A I, Gemini, z Android Auto i też z samochodami, które mają Google wbudowane.
No właśnie. A co to znaczy w praktyce? Znaczy, że rozmowy z samochodem będą bardziej mm, naturalne, bardziej jak rozmowa, zamiast takich sztywnych komend, wiesz. Będzie można powiedzieć coś w stylu, no nie wiem, znajdź jakąś dobrą pizzerię po drodze. I Gemini wtedy sprawdzi opinię, trasę i tak dalej. Potrafi też tłumaczyć wiadomości, podobno ponad czterdzieści języków i integruje się z innymi apkami, Spotify, kalendarz Google.
Aha.
To jest y, ewidentnie strategiczny ruch Google. Zastępują starego asystenta Google czymś mocniejszym, żeby, no, konkurować.
Wspomniano też o Gemini Live. To ma być coś do takich bardziej interaktywnych rozmów. Na przykład, nie wiem, przygotowanie do rozmowy o awansie w drodze do pracy. To brzmi trochę jak asystent z przyszłości, ale co ważne, z naciskiem na bezpieczeństwo, czyli wszystko głosem, żeby nie odrywać uwagi od drogi.
Dokładnie. Bezpieczeństwo przede wszystkim, przynajmniej tak deklarują, to część ich strategii, żeby A I była, no, wszędzie w naszym cyfrowym życiu. Co ciekawe, teraz to głównie działa w chmurze, ale pracują też nad przetwarzaniem e, na samym urządzeniu, żeby działało lepiej, nawet jak nie ma zasięgu. Pewnie powiedzą więcej na tej konferencji i o pod koniec maja.
Okej, to teraz em, zmiana tematu. Od samochodów do, no powiedzmy, wielkiej polityki. Dostęp do najnowszych chipów A I. To teraz, wiesz, kluczowa sprawa. I mamy informację, że U S A zniosły restrykcje na eksport tych zaawansowanych chipów, między innymi do Polski. Bo od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Polska była w tak zwanym Tier dwa, co no, ograniczało dostęp do tych najmocniejszych układów, na przykład od Nvidii.
Tak, to ważna zmiana. Decyzja administracji Trumpa z czternastego maja zastępuje ten system globalny oparty na tierach e, indywidualnymi negocjacjami, z każdym krajem osobno. I w Polsce to od razu stało się, no, tematem politycznym. Rząd Tuska przez ministra Gawkowskiego i ambasadę mówi, że to ich sukces dyplomatyczny, że działali w koalicji. Z kolei Karol Nawrocki, kandydat PiS, no, sugeruje, że jego rozmowy w Białym Domu na początku maja miały na to wpływ.
Czyli, no, klasycznie, każdy mówi, że to jego zasługa.
A jakie to ma realne znaczenie dla Polski? Potencjalne korzyści i ryzyka?
No właśnie, korzyści są dość oczywiste. Łatwiejszy dostęp do technologii. To może przyspieszyć rozwój A I u nas, może przyciągnąć inwestycje. Mówi się o fabryce Intela. Ale ryzyka też są. Te indywidualne negocjacje z U S A, które no, słyną z twardej polityki handlowej, mogą być trudne. Jest też obawa o większą zależność od Stanów i o to, że te chipy staną się kartą przetargową w innych y, sprawach. Chociaż z drugiej strony może indywidualne podejście pozwoli lepiej dopasować warunki. Zobaczymy.
Jasne. Ale wiesz, A I to nie tylko te y, wielkie sprawy, polityka, biznes. Mamy też przykłady bardzo ludzkie, jak firma ElevenLabs, która pomaga osobom z A L S. Wspomniany jest Orlando Ruiz z Kolumbii, który stracił głos dzięki tej technologii klonowania głosu.
Tak, technologii, która potrafi odtworzyć jego unikalny sposób mówienia.
Właśnie. Może komunikować się w sposób bardziej naturalny. To musi mieć ogromne znaczenie psychologiczne.
Niewątpliwie. To pokazuje ten taki, no, humanitarny wymiar A I. A równolegle widzimy niesamowity postęp w robotyce. Tesla pokazała swojego robota Optimusa, uczy się ruchów, nawet tańczyć przez symulację A I. Chcą stworzyć robota o ludzkiej zwinności.
I co ciekawe, słyszymy, że Tesla już ym, buduje linie produkcyjne zdolne produkować dziesiątki tysięcy tych Optimusów kwartalnie. Wizja robota w każdym domu jakoś się przybliża.
Wygląda na to, że traktują to bardzo poważnie. Inwestują ogromne pieniądze w skalowanie produkcji. Czy to się uda? Czas pokaże.
I na koniec jeszcze rzut oka na Polskę, na edukację. Rusza, jak czytamy, bezpłatny kurs A I wspierany przez Microsoft dla nauczycieli, uczniów, rodziców, właściwie dla wszystkich. Cel? Nauczyć korzystania z narzędzi typu Copilot, tych asystentów A I i ogólnie oswoić ludzi z tematem.
To ważne. Tym bardziej, że Ministerstwo Cyfryzacji właśnie ogłosiło gigantyczny przetarg na sprzęt dla szkół. Ponad czterysta tysięcy laptopów, dwieście dwadzieścia tysięcy tabletów, za prawie półtora miliarda złotych. Więc widać tu jakąś systemową próbę. Z jednej strony sprzęt, z drugiej strony próba podniesienia kompetencji, przygotowanie na przyszłość.
Dobra, to spróbujmy to jakoś podsumować. Sztuczna inteligencja, jak widać, przestaje być jakimś e, abstrakcyjnym hasłem. Od globalnych rozgrywek o chipy, przez nasze samochody, może przyszłe roboty w domach, po narzędzia przywracające głos i zmiany w edukacji, A I naprawdę już tu jest i kształtuje naszą rzeczywistość.
Dokładnie. To już nie jest futurologia. To narzędzie, które wpływa na gospodarkę, społeczeństwo, no i na nasze codzienne życie. Na wielu poziomach.
A to wszystko, wiesz, prowadzi do takiego pytania na koniec, może trochę filozoficznego.
Skoro A I coraz lepiej naśladuje ludzkie zdolności, mowę, ruch, prowadzenie rozmowy, to gdzie tak naprawdę będzie przebiegać granica? Granica między tym, co autentyczne, a symulacją. I jak to wpłynie na nasze postrzeganie, no, człowieczeństwa? Co o tym myślisz?